Granie z, z amatorami miało swoje uroki. Znaczy, z, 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 zasada była taka pierwsza. Nie przerywamy, nie wolno było nikomu przerwać dubla. Ro, ratować. To było fajne wyzwanie, nawet aktorskie, bo czasami trzeba było ludzi podprowadzić. Zapro- ja miałem taką scenę, pamiętam, do dziś i wszystkim to opowiadam, że facet przyjechał z tropików, nie wiadomo było, co mu, co mu jest. Ja miałem z nim dwie strony sceny, że on, ja mówię, może gdzieś podróżował, mówi, no tak, byłem tam w Afryce, co się działo tam, ten. I słuchajcie, pierwszy dubel i gość leży. Ja mówię, a, no a y, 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 coś, coś pan robił? Może pan podróżował? Tak, tak. O, okej, no to już mam punkt. No dobrze, a, a gdzie pan był? No, byłem w Afryce. Mhm. I tam pan był w jakiejś, jakiejś safari, jakiś ten. Słuchajcie, wyciągnąłem z niego wszystkie informacje, które on miał powiedzieć, ja z niego musiałem wyciągać. I on, on mówił tak, tak, a ja wyciągnąłem, pytając go, że ukąsił go wąż, kiedy był tam w bagnie i stąd jest ta jego, ta jego przypadłość.
Natomiast.